Witam wszystkich. Dzisiaj mamy wtorek, 9 marca. Tak sobie jadę, jadę zamyślony. I jestem w miejscowości Borówek. Jadę w kierunku na Kraśnik. No i tak sobie jadę, jadę, jadę. I jakiś chłopaczek mi machnął z Zetora, więc pozdrawiam. Pozdrawiam cię, kolego. I tak sobie przypomniałem, że właśnie nie nagrałem żadnego wstępu, bo ja na razie jestem sam, ale jedziemy dzisiaj do województwa świętokrzyskiego wręczać nagrodę, czyli ten silos zbożowy firmy Winkler. Więc zobaczymy. Jestem ciekawy, jak ten silos wygląda. Ej, proszę Państwa, dojeżdżamy na miejsce. To chyba tutaj musimy na ten zamek skręcić. <laughs> Ale zawalisty zamek. Ekipa montująca. Stanę sobie w cieniu, będzie lepiej widać. Pod słońce nie za bardzo. Nie chcę tutaj przeszkadzać chłopakom.
Śmiało można chodzić.
Tak? Śmiało można chodzić.
Aby, no.
<laughs> Tak to wygląda. Na razie początki. Nigdy nie byłem na montażu takiego silosa, to mam okazję zobaczyć. Widzę, każdy wie, co ma robić, nie? Nie ma tutaj takich
Nie ma czasu na plątanie.
nie ma pustych kursów, nie?
Nie ma czasu na plątanie się.
No. No i najważniejsze, żeby organizacja właśnie była, nie? Śruby.
Kurde, przemyślany ten system jest składania tej drabiny.
Tak, jest wszystko przemyślane tak, żeby było jak, wiesz, jak najprościej i jak najszybciej, wiesz?
No. Tak, jak najprościej, jak najszybciej. No dokładnie, to podoba mi się to. Tam, gdzie nie potrzeba śrub, można zrobić to inaczej.
Zobacz, jaki jest
No.
drugą stronę.
Ja wypiję kawę, to już będzie pół silosa stało. <laughs> Że tutaj już się dach robi. Mamy dach. I tutaj nie wiem, czy mnie będzie słychać. I już mamy dach. Piękna sprawa. Kurde, robota idzie. Chciałem zobaczyć, za co to... A, tu są otwory szczepione. Mówię, za co? A co oni tutaj to przyczepili? Kurde, ale jest tutaj do kręcenia tych śrubek. Rośnie. No i zaraz będą nogi. Najlepsza część imprezy.
Są, o tu, patrz. Ale patrzyłem.
No, odpadają koszty, nie?
Tak samo do 100 ton podnosimy
Do 100 ton? Muszę to zobaczyć. No, drabinka w środku. Zobaczcie, 2 godziny. Silos zaczyna się zamykać. Ostatnie szlify. Ostatnie szlify. Oto mamy już silos zbożowy zmontowany. Ekipa już tutaj wszystko dopięła do ostatniego guzika. Nawet zobaczcie, posprzątane, ładne po sobie, pozamiatane. Wszystko jest zrobione zgodnie ze sztuką. Nie pozostaje nam nic innego, jak wręczyć nagrodę dla zwycięzcy. Przypomnij mi jeszcze, jak brzmiało hasło.
Hasło reklamowe brzmiało: Winkler firma doskonała, będzie o twe plony dbała.
No i super. I oby się silos przydał i
No na pewno się przyda.
oto klucz do <laughs> silosa.
Tak.
Gratuluję.
Dzięki.
No. A więc tak, montaż silosu dobiegł do końca. Niestety musimy opuścić to wspaniałe miejsce, ale na pewno odwiedzę ten zamek w miejscowości Ujazd. Dobra, trzymajcie się na razie, cześć.